Postanowiłem Wam pokazać, w jaki sposób kawiarz obsługuje swoich klientów, bo czegoś takiego to jeszcze nigdy nie widzieliście. Sprawa jest prosta. Wczoraj zamówiłem kawę. Wczoraj zrobiłem to wczoraj rano i w ciągu dnia dostałem pytanie z działu obsługi klienta, czy jeszcze dorzucić coś do tego, co zamówiłem. Jeszcze wczoraj dostałem powiadomienie z InPostu, że moja paczka już wyruszyła w podróż do mnie. Jechała, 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 jechała. Aż dojechała. Dzisiaj, słuchajcie, dzisiaj o godzinie, no nie wiem, koło 12 przyjechała do mnie paczucha. Jest luty 2021 roku. Śnieg na ulicach taki, że ho, ho, a paczka od kawiarza przyjechała do mnie w krócej niż 24 godziny. W związku z tym wpadłem na pomysł, żeby uwiecznić ten moment, gdy spragniony kawosz, jadąc już na oparach kawy, otwiera upragnioną paczkę od kawiarza. Do otwarcia takiej paczki przyda nam się bardzo porządny nóż, ponieważ paczka jest bardzo porządnie zapakowana. O, słuchajcie, kurczę. O, dawaj, dawaj, dawaj. O, proszę bardzo. Idzie odpakowywanie. Idzie odpakowywanie. Nie ma lekko. Oszczędziłem Wam tego. Jak widzicie, parzoch radził mi ostrożnie rozcinać folię, więc bardzo ostrożnie ją rozcinałem. No i proszę bardzo, co dostałem w środeczku? O, w środeczku dostałem tak. Dostałem ulotkę, dostałem fakturę, super. I dostałem, słuchajcie, paczuchy kawy. Dwa razy alternatywny kawiarz, jeden bardzo duży i dwie małe pakunki, alternatywny i bezsenny. No i to mi się podoba. Nie wiem, czy pamiętacie ten film, gdy babka w Sylwestra spotyka faceta i pyta go, co będzie robił w Sylwestra, a on mówi, że będzie grał w grę Tomb Raider. No to ja mogę powiedzieć, że ja teraz będę pił kawę. Kawę od kawiarza. Kawa od kawiarza już dawno wypita. Ja w międzyczasie Ja w międzyczasie zdążyłem się nawet ogolić. I jest kolejny dzień. Jest kolejny dzień. Ja kończę nagrywanie tego vloga i na pewno się zastanawiacie, po co w ogóle ten odcinek nagrywałem? Po co ten odcinek nagrywałem? Czy tylko po to, żeby pochwalić się, że przyszła do mnie paczka od kawiarza? Nie. Nagrałem ten odcinek z dwóch powodów. Pierwszy powód jest taki, chciałem Wam powiedzieć, że nigdy bym nie pomyślał, że zostanę kiedykolwiek współwłaścicielem palarni kawy, współwłaścicielem firmy, która jest dystrybutorem i dawcą brandu markom kawowym. Mam tu na myśli Etno Cafe i mam tu na myśli właśnie u kawiarza SA. I dlaczego o tym mówię? Dlatego, że dzięki doktorowi Wongowi, dzięki gościowi z Singapuru, inwestorowi, o którym wspominałem w poprzednim odcinku swojego gnyszko vloga, dzięki niemu odkryłem, że wyższą formą przedsiębiorczości jest bycie kapitalistą. Bycie kapitalistą. Bardzo często, gdy myślimy o przedsiębiorczości, to myślimy po prostu o ciężkim pracowaniu w jakimś tam warsztaciku, który sami sobie stworzyliśmy. I tak, no to też jest przedsiębiorczość, bo trzeba być przedsiębiorczym, żeby taki warsztacik sobie stworzyć. Natomiast dalszym etapem w rozwoju, bo nie chcę tego wartościować, ponieważ nie każdy jest powołany do robienia tego samego, co inni. Każdy ma swoją ścieżkę. Natomiast to ten dalszy odcinek, który następuje, to jest właśnie odcinek współtworzenia takich warsztatów, współtworzenia takich fabryk, bo fabryka ich jest dalszym etapem rozwoju warsztatu. I to jest po prostu rzecz, do której zawsze się czułem powołany i po to poszedłem na architekturę. Na Wydział Architektury poszedłem po to, żeby nauczyć się przedsiębiorczości. I to przedsiębiorczości pojętej jako kapitalizm. Jeśli Wam się to nie klei, to bardzo dobrze, bo prawie nikomu poza mną się to nie klei, ale obiecuję Wam, że gdy nagram odcinek vloga, a mogę to zrobić w zasadzie jutro, to wyda się Wam to absolutnie, absolutnie oczywiste. No i mam nadzieję, że już się nie możecie doczekać. Natomiast jeżeli w tym zakresie jeszcze chcielibyście jakąś puentę, to chciałem powiedzieć, że uważam, że Polski przedsiębiorca, który nie pozna tego know-how, który Azjaci mają w zasadzie podawany już na studiach albo z mlekiem matki wysysany, nie ma szansy rozwinąć się do etapu kapitalisty. Innymi słowy, chciałem gorąco zaprosić tych z Was, którzy słyszeli jakoś o MOC, o Miracles of Capital, o tym seminarium. Chciałem zaprosić Was do wzięcia w nim udziału. 2 marca ruszy kolejna cyfrowa edycja. Wyjątkowość polega na tym, że dostarczymy uczestnikom nie tylko jej nagrania, ale także dostarczymy nagrania w języku polskim. Taka opcja pojawia się po raz pierwszy eksperymentalnie i macie ją zalinkowaną w opisie tego filmu. A ja, bo dziś jest tłusty czwartek, lecę się trochę nawsuwać pączków i popić je kawą od kawiarza i od Etno, bo obaj dostawcy królują w mym domu. No ponieważ jako kapitalista wspieram fabryki, których jestem współwłaścicielem i na ich punkcie mam totalnego bzika, co jeszcze pewnie zobaczycie w niejednym odcinku Gnyszko Vloga. Pozdrawiam Was gorąco i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Dajcie łapkę w górę. Cześć!